Witam wszystkich. Dziś takie krótkie nagranie odnośnie szybkoobrotowego rozrusznika do C trzysta sześćdziesiąt. Dziś rano chcę odpalić ciągnik i elektromagnes wyrzucił i zaciął się i już nie kręci. Musiałem założyć stary. Także trzysta złotych wyrzucone w błoto. Zobaczymy, czy uznają gwarancję, czy nie. Jak to będzie, nie wiem. Pokażę może z bliska. Stary, za te pieniądze lepiej wyremontować stary rozrusznik. Ja mam stary jeszcze dobry. Znaczy za te pieniądze, za trzydzieści złotych tak naprawdę, tulejki. Chyba że jest elektromagnes walnięty starym, to wtedy droższy wydatek. Firmy nie będę ujawniał. Jak widać zęby wszystko. Jak nówka. Tylko co z tego, to jest szmelc. Kilka razy odpaliłem ciągnik i się nadaje na złom. Na zakończenie pokażę jeszcze, jak robię blokadę mechanizmu różnicowego ręczną. Tak to będzie założone. Może uda mi się nagrać z tego filmik, a na dzisiaj to tyle.